Cześć, to Amiksol, a dzisiaj zagramy sobie w Residenta Evil 7 i to będzie siódmy odcineczek albo szósty, tak już nie patrzyłem, ale ogólnie. Patrzyłem ustawienia, ustawiłem chyba dobrze, gra się nie powinna zacinać. Z pomocą klucza wrony poszliśmy do domu i zgarnęliśmy sobie granatnik. On się nazywa dokładniej, no granatnik, no, a jakby się mógł nazywać. I troszeczkę się kitrałem po terenie, znalazłem jedną starożytną monetę, teraz mamy ich 5. Ogólnie tego pistoleta to ja nie chcę, może jest dobry, ale amunicję tylko raczej się da znaleźć do niego, więc lecimy raczej z tymi monetkami. No to są sterydy chyba do życia, z tego co mi się wydaje. A tu jest podpisane. Na stałe zwiększa szybkość przeładowania. O, niech będzie od bidy. Dobra, mogę to podnieść? Mogę, stabilizator. Dobra. Zażyj. Dobra. Teraz możecie zobaczyć sobie stanik Zoe. Jest naprawdę dziwny. Ale tak naprawdę normalny. Dobra. Mamy dużo amunicji do pompki. W skrzynce zostawiłem amunicję, tą lepszą do pistoleta. Mamy palnik, mamy granatnik i mamy pompę. Miejsca mamy mało. To wygląda jak nawalka z bossem. Ale zobaczymy, co się stanie. Ogólnie gra nie powinna się zacinać. No tam w niektórych momentach, jak patrzyłem, to się zacinała, ale delikatnie, naprawdę. Myślę, że to takie delikatne ścinki na dużych, otwartych lokacjach już powinny być do zniesienia. I tak, tutaj ustrzyliśmy mamuśkę wtedy. Zostawiła światełko. Nie wiem, po cholerę mi to światełko w ogóle jest. I tak.
Что за...
Szczerze? Mieliśmy wziąć dwie insuliny, coś takiego. Nerw czaszkowy serii D, nerw obwodowy serii D. Dalej. Dobra, nie ma nic.
Кажется, все.
Ale ty coś bierzesz stąd, czy co? Zoe.
Ну как, ты нашел сыворотку?
Я покончил с твоей мамой и ее ёбаными жуками. Что ж ты не предупредила?
<laughs> Ну, прости. Так что насчет сыворотки?
Не нашел, но я выяснил, как ее сделать. Голова и рука серии D. Ерунда какая-то.
Голова? Голова у меня где-то здесь была.
Правда?
А вот насчет руки не знаю. Ты весь дом обыскал?
Нет, не успел. Остался второй этаж.
Ладно, проверь. Если найдешь, приходи к прицепу.
Pip. Nie ma. No ale tutaj mamy rękę i głowę, od razu by się wzięło i... A, piprzenie, piprzenie, oszopenie. Laleczka. Odkąd dzieciak zjawił się w domu, całe dnie dźwięczy mi w uszach i nie mogę zasnąć. Zoe ma rację. Z dziewczyną i kobietą, z którą przyszła, jest coś nie tak. Mamo, mamy, słyszę głosy i ciągle mi niedobrze. Wybrałam się do lekarza w mieście i zrobiłam prześwietlenie. Co się ze mną dzieje? Dziewczyna dała mi prezent. Schowałam prezent w tajemnym pokoju na samym końcu drugiego piętra, gdzie nikt go nie znajdzie. Ta ręka to oznaka zaufania dziecka. Ta ręka przyniesie nam szczęście. A jeśli ktoś ośmieli się je zakłócić, zabije. Okej. No to... Czyli musimy iść tam. Ho, ho, ho. Starożytna moneta. Sloty. Średnio bym powiedział z nim. To bym nie brał tej starożytnej monety. A już mi się wydaje, że starożytne monety nie będą nam potrzebne, bo my wzięliśmy sobie te dwie rzeczy, które chcieliśmy. Co jest do cholery? Dobra, schodzimy. Ale matka to naprawdę ma przekichane.
Охуеть. Это что-то новое.
Nie wiem, nogi jej urosły i kurde ręce. I chyba... Ale że ona tak przekopała się, co jest? Czy to już takie było? O, to jest pytanie. Odpowiedzi brak, pytań jest za dużo. A, jak typowe gry horror. Dobra, gdzieś wyszliśmy. Tam mamy iść. Kojarzę, że to jest zamknięte. Silne chemikalia się mogą przydać. To jest zamknięte od... Ej, no, dawaj. Ciuk, ciuk. Silne chemikalia będą mi... Mam suplementy akurat. Paliwo stałe. Na razie musimy chyba palnik na matkę wziąć. Dobra, tutaj tędy już możemy przejść. Myślę, że na matkę jesteśmy dobrze przygotowani. Jeszcze tam, skoro to jest boss. Skoro to jest boss, to powinniśmy... Zdjęcie skarbu. Kibel. Co? Ale którędy mam teraz wejść? Tędy czy tamtędy? No, dawaj tędy.
Drzwi się zamkną. Ziele. Co ja slotów nie mam? O kurde. Dobra, pamiętajcie kibel. Środek rozdzielający. Mhm. Nie mam wytrychu, mam w skrzynce. Paliwo stałe. Paliwo stałe. No to pociski stwórzmy, bo mamy tu zajęty już jeden slocik. Ziele możemy wziąć tak naprawdę. Ej. <laughs> To fajne drzwi. Mogę je chociaż otworzyć, o tyle dobrze. Wytrych, wytrych. Nie mam tu co robić tak naprawdę. Skakujemy. Słyszę robaczki. Naboje strzelby, naboje do... Co ja zrobiłem? Silne chemikalia podniosę. Silną apteczkę zażujemy. To zjemy. Naboje do strzelby, dobra. Tutaj jakieś przejście odblokowałem. Tutaj gdzie byłem tak naprawdę. Dobra, gdzie ta stara będzie? Ajajaj! Paliwo do palnika. O, o, o! Dobra, to możemy wziąć i zażyć. Zamknij do drugiej strony. Tutaj byłem, musimy iść teraz na górę. O ty! Oj, się wystraszyłem.
Надо уладить дело!
Ale się wystraszyłem. No nie powiem wam. Zmień na pompę. Ale się kurde przestraszyłem. Ale jumpscare. Emocje. Jak na grzybach. Paliwo stałe. Ziele. Paliwo stałe. Nie mogę jej stworzyć. Mam za dużo slotów.
А вот и я! Посмотрим, как ты отсюда выберешься!
Pompa. To jest.
Dawaj. O, ty chamie. Po suficie chodzi. Ładuj pompę. <laughs> Dawaj w dziurę ją. Pieluchę ma. A gdzie ty idziesz? Laska, nie skończyliśmy jeszcze zabawy. O kurde. Tego akurat nie chcieliśmy, ale przeładujmy wszystko, co możemy.
А вот и я!
Dobra, skupienie.
Попался! <laughs> Даже не думай!
To lepiej na nią pompa działa, ale ogniem można sparzyć. Dobra, złaź stąd. Się boję, że ona na mnie skoczy. I koniec będzie. Aktualnie rodzi dzieci. Aktualnie się wysrała. Gdzie to babsko jest?
Все без толку, никуда ты не денешься!
Ale ty się paliłaś, wiesz? Halo. Dobra, kontrol, ulecz się. Ale ona sobie wyłazi z tego domu i wchodzi do niego. To też wysrałaś? O! O! Się tak tylko drze.
Znowu rodzi jakieś mutantki. Weź ziele. Halo? Ale ty umierasz, czy co? <laughs> Dobra, jak tam stan życia na...
Больше, сука, не оживай, ясно?
Krytyczny. Mamy miejsce, co ty gadasz? Tik. Przeładuj. Przeładowane, dobra. Palnik to jest... Nie mamy do tego nic. Paliwo do palnika. To przeładujmy, żeby slotu już nie marnowało. Tutaj coś ciekawego może być. No to sprawdzimy. Paliwo do palnika. Chemikalia. He, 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 he. <laughs> Mamy paliwo stałe, ale jak będziemy mieć silne chemikalia, to możemy stworzyć... Amunicję do pistoleta mógł stworzyć. To jest ulepszona amunicja do pistoleta. Ty, amunicji do pompy nie można tworzyć. O kurczę. No dobra, przeładujmy. Ej, a, bo mi zostało tutaj trochę. Oj, oj. Amunicja do pistoleta. Ja to nie chcę nic zostawiać, bo tutaj fajne rzeczy są tak naprawdę. Na przykład tutaj. Paliwo stałe. I brakują nam chemikalia silne. Dobra, zjedzmy te roślinki. Nie, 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 nie wyłączaj gry. Ja bym zwykłe chemikalia wziął, ale czy one się stakują? Nie. Ale przykro. Smutno mi się zrobiło przez was. Dobra, dobra, dobra. Lecimy dalej. Otwieramy. Naboje do strzelby. Dobra rzecz. Udało ci się otworzyć. <laughs> What the fuck? Uj. A więc przeczytałem podźwiękowa za dużo Dying Lighta 1, ale... Czy na pewno za dużo Dying Lighta? Przerwa była. Ale że do plecaka nie było żadnego nic.
Co do safe house'a idziemy tylko po to, żeby... O, wsadzę sobie tam rzeczy. Dobra, paliwo, palnik, siuk. Dobra, teraz szukamy silnych chemikaliów, bo pamiętam, że coś tu stawiałem. Mamy. Kurka, nóż, nóż został. Silne chemikalia 2 razy. W sumie możemy. Ulepszona amunicja. To czekajcie, zaraz się zrobi. Pokraftuję tylko. Mam suplementy. Ale będą się stakować, no to zostawmy na razie tak. I mamy 3 silne apteczki i to bardzo silne. Proch strzelniczy 5, co jest? Okej, to wychodzi na to, że ja nie kraftowałem amunicji nigdy. No patrzcie, co się dzieje. Coś tam mówię, że amunicji mam mało. Ale czekajcie, chemikalia mogą mi się przydać. Do kraftowania tylko apteczek. Dobra, mamy. I tak. Resztę prochu strzelniczego zostawiamy. Strzelba jest w martwym punkcie. Mało amunicji ma trochę. A to pistoletem się zajmiemy. Suplementy i silne chemikalia to się równa zarąbiste pociski do granatnika. Bo to się długo ładuje strasznie. Wytrych możemy wziąć. Dobra. No i tyle w sumie, jak na razie. Noża nie będę brać. To jest dodatkowy... Tak, mam 2 sloty. Klucz wrony mi nie będzie potrzebny. Przejście otworzyłem, raczej nie powinien już w ogóle być potrzebny. Pewnie tam się później przyda. Ale kiedy to będzie, to już naprawdę. Dobra, wracamy się tam, wchodzimy na górę i zbieramy rękę osobnika D, bo Zoe mówi, że ma głowę. No to lecimy, lecimy. Dobra, jesteśmy w drugim domu. Granatnik jest pod czwórką. Okej, dobrze jest. Ale tą dziurę tak zrobiła, że naprawdę. Ciekawe, ile graczy skakuje i po drabinie się wspina, zamiast obok idzie. Nie chcę mi się tego czytać. Nie wiem, jak mam pompę w ręku, to się czuję bezpiecznie. Ale się przestraszyłem tego. Ej, ja mam tą lampkę. Mam 3 sloty. Nie tak źle.
Otwieraj. Co tu trzasło? Piłka lubi skakać, co? Dzieci. Pamiętajcie, że dzieci są złe i niedobre. Na przykład dlatego.
Убирайся.
Nie? Dawaj rękę!
О, боже. Наверное, это она.
Cześć, co tam? Muzyka się zmieniła na groźną. No bez przesady, że ja 3 pociski z pompy muszę na ciebie dać. Lecz my niebezpiecznej muzyki się nie lękamy i brniemy dalej przed siebie. Jak koń Mateusz. I pyk! I pyk! I takiego chłopa robimy na 2 pociski. No i mi to się podoba jak najbardziej. Wziąłem. <laughs> Jest! Udało nam się. Brniemy dalej przed siebie. I teraz misja to było M. Znajdź składniki surowicy. A to mam już rękę, co nie? Mam. O, Mia. Znaczy Zoe. Mia nie umie telefonów używać.
Ну что, нашел?
Да, нашел. Мы точно сможем сделать из нее сыворотку?
Не волнуйся. Как только изготовим сыворотку, выберемся отсюда. Вместе. Я буду ждать тебя в прицепе.
Понял.
Okej.
Idziemy do przyczepy. Ej, ty dobrze skrzypi, tak gdyby. Pierdzi wręcz. Pompa. Pistolet używać, ale naprawdę. To, co nam daje pompa, jakie nam daje opcje w tej grze. Pompa jest naprawdę silna. Mogliśmy zestaw naprawczy tak naprawdę użyć na tamtej drugiej pompie zepsutej. Jestem ciekawy, czy ona by działała w ogóle. Nie ma stworków. I co, jednak nie mogłaś przyjść?
Где же ты, черт возьми? Ладно, забудь. Остается найти голову, и дело сделано. Это средство точно поможет Мии?
Эй, дружище, я подумал, ты должен знать. Я решил, что Зое нужна передышка. Она и Мия здесь со мной. И они друг друга развлекают.
Отпусти их! Зачем они тебе?
Это дело семейное, Итан, и оно тебя не касается, ясно? <clears throat> В общем, если нужна голова, приходи ко мне в любое время, я ее тебе отдам. Но только если примешь участие в небольшом мероприятии, которое я организовал специально для тебя.
Мероприятий?
О, знаю, тебе не терпится, но ты не волнуйся, спешить некуда. Перво-наперво мне надо, <laughs> друг мой, чтобы ты заглянул в холодильник в автоприцепе.
Пошел нахуй!
О, ну не надо, не веди себя так. Ты ведь не прочь немного поразвлечься, да? В общем, загляни в холодильник.
Zajrzyj do lodówki. Ok, spodobało mi się żarcie. Świnia czeka na ciebie w prosektorium Beach. Dobra, może być. Dobra, zapiszemy sobie jeszcze grę. Na pierwszym save, bo jest nasz. Dobra, i to by było tyle w tym odcinku. Zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam, pa pa.